Przerwa. Hej, musicie to zobaczyć. Ups, irytujące. Pokaż, ogarnę. Albo jednak nie. Noż. Czekajcie, chyba mam pomysł.
Hmm.
Zajmę się tym. Pożyczę tylko spinacz.
Mm?
To maleństwo wystarczy. Wygnij końcówkę w ten sposób. I zrób to samo z drugą. Połóż wygiętymi drucikami do góry. Teraz wsadź telefon w otwór i voila! Możesz wygodnie oglądać filmiki. Ta Wiki zawsze mnie rozśmiesza. Hej, sorki, że musiałaś czekać. Były straszne korki. Och, to irytujące. Zostań tam. Dlaczego ciągle wyłazisz z kieszeni? Nawet nie mogę się w spokoju napić coli. Może tylna kieszeń? Ups. Jeśli chcesz schować telefon do spodni, mamy dla ciebie doskonałe rozwiązanie. Weź skarpetkę i przyszyj ją do dżinsów. Przednią częścią po wewnętrznej stronie pasa. Jednak zamiast zwykłego ściegu owiń za każdym razem igłę z przodu w ten sposób. Wbij ją jeszcze raz, żeby zabezpieczyć ścieg. Za pomocą igły wypuść pętelki tak, by już nie leżały płasko na materiale. Teraz pociągnij za igłę, żeby zniknęły. Fajne, nie? Na końcu przełóż igłę przez materiał ostatni raz i odetnij wewnątrz skarpetki. No to teraz podziel się tą gorącą plotką, o której mówiłaś cały tydzień. Zaczekaj. Coś ci pokażę. Amy wysłała mi kilka zdjęć w nowej fryzurze. Padniesz. To są fotki przed, a te po. O wiele lepiej, prawda? A kiedy już skończysz, włóż telefon z powrotem do swojej kieszonki.
Szukasz czegoś, Heli? Okej, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Dobra, zaraz za tą ulicą. Problemy z orientacją w terenie podczas jazdy? Nie masz tylu rąk, ani oczu. O nie, będzie gleba. Uuu, to musiało boleć. Zamiast trzymać telefon w ręce, co nie jest zbyt bezpieczne, wyjdź trochę poza schemat. Jakby tu trzymać komórkę na rowerze? O, to się świetnie nada. Weź gumkę do włosów i zamocuj nią telefon do kierownicy. O tak. Teraz możesz z niego korzystać bez uszczerbku na zdrowiu.
A tak w ogóle, Heli, to zakładaj kask. Tylko przypominam.
Spóźniłaś się i masz napój. To jest niedozwolone. Ej, dopiero co kupiłam. Dobry, sorki za spóźnienie. Czasami trudno się odnaleźć na korytarzach. Dobra, do środka. Ale mnie suszy, naprawdę chciałabym się napić soku. Masz jakieś picie? Bardzo chce mi się pić. Wow, Lili, dlaczego tak się ślinisz? Halo, jest tam kto? Gdy macie na coś dużą ochotę, od razu to po was widać. Ale okazuje się, że Kevin dobrze wie, jak przemycić picie do klasy. Będziecie potrzebowali kauczukowego case'a do telefonu. Połóżcie go na plastikowej torebce i odrysujcie markerem jego obwód. Zrobione? Zabierzcie case'a i wytnijcie obrysowany obwód nożyczkami. Powinny wam zostać dwa kawałki folii. Potem weźcie papier woskowany i połóżcie na tych krawędziach, które później uprasujecie. Połączcie trzy krawędzie z czterech po obu stronach folii. Powinna wam wyjść swego rodzaju kieszonka. Teraz weźcie kurek z soku, taki jak ten, i posmarujcie podstawę klejem. Zanim wyschnie, włóżcie kurek w mały otwór kieszonki, żeby później służył za ustnik. Następnie weźcie ulubiony sok i wlejcie do kieszonki prawie do pełna. Tylko pamiętajcie o zakrętce. Na koniec posmarujcie zewnętrzną część case'a klejem. Teraz przyklejcie kieszonkę do case'a. Jak wyschnie, włóżcie telefon z powrotem do case'a i cieszcie się smakiem soku z waszej kryjówki. Chcesz łyka, Lili? Matko, tak, myślałam, że wyschnę. Nie musicie się już martwić, że nauczycielka was nakryje. To jest doskonałe. Dobra, chipsy są, więc można oglądać. Och, przydałaby się trzecia ręka. Postawię tylko telefon. Hej, stój jak masz stać. Musi być jakiś sposób, żeby obejrzeć ten filmik. Nie, nie, aha, chwila. Weź małego zabawkowego dinozaura. Następnie nanieś trochę gorącego kleju na brzegi. Idealnie. Teraz przyklej do nich przyssawkę. I mocno dociśnij. Kiedy klej wyschnie, śmiało przyczep telefon do przyssawki. Genialne. Ojej, to mój ulubiony odcinek. Haha, zabawne te dziewczyny. I wtedy ja do niego, nie, nie dam ci auta. Ludzie, musimy uchwycić tę chwilę. Cheese! Jak słodko. Lepiej, żeby wszyscy byli na zdjęciu, Amy. Ale moje ręce są za krótkie. Pokaż. Kiedy nie masz statywu pod ręką, włóż telefon między klapka a stopę.
Nie zapomnij o samowyzwalaczu, chyba że masz zwinne palce. Tak, żadna głowa nie ucięta. Jestem mistrzem. Okej, mogę dodawać? Tak, oznaczaj, Sofia. Czy ten film jest o rekinach i tornadach? Dziwne. Robi się późno i spać mi się chce. Wow, widziałaś? Myślisz o tym, co ja? Instagram. Stwórz wyjątkowy profil na Insta z tym świetnym trikiem. O nie, nie zabijaj. Moim zdaniem wygląda profesjonalnie. Żółwik. Heja! Nie puszczaj, Sofia. Trzymaj to, kumasz? Relaksujący wieczór w domu. Czas oddać się lekturze. Gdzie ja skończyłam? Wow, Emily śpi jak zabita. Tak spokojnie. O, co tam planujesz, Oliwia? Wszyscy wiedzą, że śpiąca koleżanka to prankowy jackpot. Sprawdźmy ją najpierw. Dzięki Bogu naprawdę śpi. Wezmę tylko twój telefon. Ostrożnie. Mam. Teraz prędko odsuń się. Zobaczmy, jakby tu wkręcić Emily. Jeśli masz dostęp do telefonu koleżanki, szybko wyszukaj zdjęć rozbitego ekranu. Mamy zwycięzcę. Teraz ustaw fotkę na tapetę jako ekran blokady. Dobra, czas się trochę zabawić. Wstań i mocno tupnij nogą. O nie, Emily, twój telefon! Rozbity ekran. Co? Dopiero go kupiłam. Źle to wygląda. Nie płacz. Może nie jest tak źle, widzisz? Nabrałaś się, Emily. Czwarty hicior z rzędu. Ekstra ten DJ. Lekcje zumby nie poszły w las, co? Hej, widziałaś Miję? To jej nuta. O nie, sama jak palec. Dlaczego nie tańczysz? Bo ja wiem. To cię rozweseli. Raz, dwa, trzy. Wow, wyciągnęłaś to z telefonu? Proszę, to dla ciebie. Do tej sztuczki potrzebujesz czegoś małego. Zrób zdjęcie, przybliż i ukryj przedmiot pod telefonem.
Vicky, fajnie wyglądasz i w ogóle, ale wiesz, że nie trzymasz żadnego telefonu? No nie, straciła głowę od tego makijażu. Chwileczkę, wygląda, jakby kontrolowała kamerę swoją ręką. Wow, widzieliście to? Jak ty to robisz, Vicky? Auć, hej, uważaj! O wiele lepiej. Serio ładnie wyglądasz, ale powiedz nam, jak ty to robisz? O, zabawa z odbiciem lustrzanym. Widzisz, Heli powtarza ruchy Vicky ułamek sekundy po niej. Dlatego wygląda, jakby to Vicky kontrolowała kamerę. Popatrz na tę synchronizację. Kulisy przyjaźni w najlepszym wydaniu.